Najnowsze Call of Duty dostarczyło graczom najgorszą kampanię w historii serii. Szef Epic Games zajawia Unreal Engine 6, fani wskrzeszają Concorda, a Sony znowu go ubija, a Escape from Tarkov po 8 latach wychodzi i niestety nie zbiera najlepszych ocen. To i kilka innych pomniejszych newsów w dzisiejszym materiale. Dzisiaj całkiem sporo narzekania na FPS-y, bo Tarkov się potknął, a Call of Duty wywaliło się na twarz. Więc subskrybujcie kanał, jeżeli nie chcecie przegapić codziennej dawki newsów ze świata gamingu i chcecie być na bieżąco, zostawcie łapkę, podbicie, no i możemy sobie zaczynać.
You can't kill me! You shoot, GI, you shoot! Fuck!
To, co przed chwilą widzieliście, to porównanie fragmentu z kampanii Black Opsa 1 do fragmentu kampanii z Black Opsa 7. To porównanie pokazuje, jak przez lata Call of Duty straciło swoją tożsamość. Zaczęło się to skromnie, ale finalnie doszliśmy do Warzone'a, w którym biegają skiny znanych postaci ze świata internetu, znanych kreskówek. Większość graczy bardzo mocno to krytykuje, bo od Call of Duty chce się tego brudnego realizmu wojny. I teraz Activision, zamiast zrobić krok w tył i Warzone'a dopasować do estetyki single playera, do estetyki kampanii, to kampanię dopasowało do estetyki Warzone'a. Ja się wychowałem na kampaniach w Call of Duty. Pamiętam, jak srałem w gacie, jak grałem w Black Opsa 1 i widziałem to menu, te ekrany, tą psychodelę, nie? Wcześniej przytoczona przeze mnie misja rosyjskiej ruletki, Picobello, nie? Ale nie tylko Black Opsy były super, no bo Modern Warfare 1, 2, 3, kurwa, to były gry, no nie? Pamiętacie Prypeć? Pamiętacie misję na lotnisku? O, to jednak były dobre kampanie. W następnych latach już trochę odpadłem, ale nie da się ukryć tego, że kampanie raz pojawiały się lepsze, raz pojawiały się gorsze. Z takich największych pików jakości, no to chyba można tutaj wymienić Modern Warfare z 2019 roku. No ale jak to się stało, że doszliśmy do czegoś takiego? Polygon. Kampania Black Opsa 7 zapomina, co czyniło jej poprzedników świetnymi. Gracze miażdżą kampanię Black Opsa 7 w pierwszych recenzjach. Kampania Black Ops 7 to najgorsza w historii Call of Duty. Recenzje na Steamie mieszane, 42% tylko tych pozytywnych. No więc co się stało, że się zesrało? Ano ktoś mądry w Activision wpadł na pomysł, że zamiast robić normalną, fajną, singleplayerową, oskryptowaną, nacechowaną hollywoodzkim filmem akcji kampanię, dostaniemy kampanię, która została zdesignowana przede wszystkim pod multiplayera, pod koopa. I oczywiście takie elementy pojawiały się wcześniej w niektórych kodach, ale nie były one dominujące. One zawsze były miłym dodatkiem, w którym mogliśmy sobie grać na przykład na dwóch padach z ziomkiem, nie? Ale tutaj misje rozgrywane są jakby w matchmakingu, przez co kiedy nas wywali, no to będziemy tracić dużą część progresu. Nie ma tutaj pauzowania, nawet jeżeli gramy sami, po wciśnięciu klawiszu Escape gra się nie zatrzymuje. Ale to by nie był jej największy problem, gdyby konstrukcja chociaż była całkiem w porządku. Kampania jest rozpisana na około 6 godzin i jest to raczej standardowa długość misji w Call of Duty, ale niestety nie została ona wypełniona zbyt dobrze. No bo przez te 6 godzin robimy masę powtarzalnych aktywności. W tej kampanii Activision zdecydowało się, że zamiast dobrze wyreżyserowanych, oskryptowanych misji, pójdą bliżej w coś w stylu, mi to bardzo przypomina kampanię gier usług, jak chociażby Destiny, które mają nauczyć się podstawowych mechanik, żebyś potem dobrze odnajdywał się w reszcie tytułu. Tutaj mamy podobnie, tak jak Destiny uczy nas, jak strzelać, co tam robić w grze, jak zbierać itemy, jak z nimi zarządzać, co nam się przyda, co nam się nie przyda, no to Black Ops 7 <laughs> uczy nas, jak utrzymać punkt. Tak też od samego początku jesteśmy wrzuceni w chaos, w misję bez żadnego ładu i składu, w których odbijać musimy fale przeciwników. Do tego moby nie padają na hita w głowę, tylko są jakimiś robotami, są jakimiś pająkami, są jakimiś zombiakami. Nawet w ludzi trzeba całkiem sporo wpakować. W kampanii znajdują się misje, w których utrzymać musimy punkt. Masa misji FedExowych, jak na przykład zabicie kogoś, na kogo dostaliśmy zlecenie. Oczywiście w akompaniamencie fal wrogów. Mamy zagadki, jak w Marvelowym Spider-Manie lub ostatnio w Dispatchu. Mamy też segmenty osadzone w otwartym świecie, jakim jest Avalon. I niech was tutaj to nie zmyli, bo Avalon to jest nowa mapa do Warzone'a. Activision postanowiło więc, że skoro robi nową mapę do Warzone'a, no to wykorzystają ją sobie do jakiejś misji w kampanii Black Opsa 7. Jest misja, w której teamujemy się z zombiakami i pchamy wózek, co jest takim nawiązaniem do Black Opsa 2, ale poziom absurdu został osiągnięty przez Activision za pomocą wizji. Mianowicie nasi bohaterowie wchodzą do takiej trucizny, coś jak gaz Scarecrowa z Batmana, który powoduje, że oni halucynują, że dostają jakichś koszmarów. I duża część kampanii rozgrywa się właśnie w tych koszmarach, gdzie widzimy jakieś porozrzucane skrawki rzeczywistości, widzimy jakieś surrealistyczne monstra i <laughs> musimy tam walczyć z bossami. Zobaczcie tylko sami, jak to wygląda. Te bossy praktycznie nie mają ataków, wykonują jakieś proste, schematyczne animacje, a do tego nasyłają na nas przeciwników. Przez te 6 godzin przyjdzie nam walczyć z ludzkim kaiju, przyjdzie nam walczyć nawet ze zmutowanym kwiatkiem, a nawet już nieżyjącym już widmem Menendeza, którego zabić możemy, zrzucając mu z nieba wielką maczetę. No kurwa, jak to brzmi, nie? To jest dalej Call of Duty? To jest to Call of Duty, w którym graliśmy w rosyjską ruletkę? To jest to Call of Duty, w którym wpierdzielaliśmy się na lotnisko? Z ciekawszych rzeczy, no to po ukończeniu kampanii dostajemy jeszcze Endgame, czyli taki kodowy tryb Extraction, w którym lądujemy na mapie, zbieramy loot i uciekamy. W ogóle też jest ciekawa sprawa, bo kiedy gramy solo, no to gameplay nie zgadza się z narracją, no bo w narracji jest nas czwórka, jest czteroosobowy zespół, a w gameplayu nie widzimy naszych towarzyszy, chodzimy sami po lokacjach, ale gra traktuje to, jakbyśmy chodzili w grupie. Więc kiedy przechodzimy do cutscenki, no to widzimy naszych teammateów, mimo tego, że ich dalej tam nie było, bo chyba Activision nie chciało się zaimplementować AI, które by nimi sterowało. Nic dziwnego, że większości ludzi ta kampania się nie podoba. Nie pomaga temu fakt, że Activision, jak zresztą w przypadku każdej innej swojej gry, mówiło, że tym razem ten Call of Duty będzie największe, no i się okazało, że jest największe, no największym dogshitem jest. Nie wiem, ta kampania wygląda, jakby została zlepiona na ostatnią chwilę, jakby została zlepiona z asetów, które i tak już mieli wcześniej gotowe. No i taka kampania, no za bardzo nie może pomóc Activision w walczeniu z konkurencją, takim jak Battlefield 3 6, takim jak Arc Raiders ostatnio. Jeżeli spojrzymy sobie na popularność Black Opsa 7, no to tutaj nie ma kolorowo, chociaż należy pamiętać, że mamy dostępne dane tylko i wyłącznie ze Steama, a domyślną platformą Koda jest Battle.net, no i oczywiście konsole, więc ta popularność może być większa, ale Steam na pewno daje nam jakiś pogląd na to, jak to wygląda pod względem tego, ile graczy gra w jednym momencie. I jeśli spojrzymy sobie na wykresik, no to możemy zauważyć, że Black Ops 7 przyciągnął do gry jedynie 94 tysiące graczy w piku. I wygląda to bardzo blado na tle innych produkcji, no bo Black Ops 6 przyciągnął do graczy aż 300 tysięcy, a średnio przyjęty Modern Warfare 3 przyciągnął 189 tysięcy. Black Ops 7 wygląda jak wielka, wielka porażka. A ten rok przecież dla Call of Duty wyrozumiały nie był, no bo w końcu obudziło się Electronic Arts i zrobili Battlefielda nowego, który jest dobrze przyjęty. No i obudziła się inna konkurencja, czyli Arc Raiders. Nic więc dziwnego, że w 2025 no ten tron Koda się trochę zachwiał i mimo tego, że nadal pewnie dobrze się sprzeda, no to może to spowoduje, że Activision pójdzie po rozum do głowy i zrobi coś ciekawego, a nie będzie próbował odgrzewać kotleta, licząc na to, że każdy będzie to kupował i każdy będzie to propsował, bo tak było wcześniej. Może w końcu doszliśmy do momentu, w którym Call of Duty dostało jakąś konkretną konkurencję. Z Call of Duty jest związana też inna kwestia, ponieważ okazało się, że do stworzenia niektórych grafik w grze użyto sztucznej inteligencji. Jak sami widzicie, są one takie stylizowane na styl Ghibli, no i mają masę artefaktów, po których można rozpoznać, że jest to AI. No nie wygląda to najlepiej, ale chciałbym tutaj zwrócić uwagę na recenzję Eurogamera najnowszego Koda, no bo ostatnio mówiłem wam o tym, że wystawili oni ocenę Arc Raiders, bardzo dobrej grze, która użyła sztucznej inteligencji do przerobienia głosów na TTS-a. Dzięki temu osiągnęli oni efekt tego, że narrator powie w grze to, na co wskażemy. Aktorzy dostali za to hajs, no i nie muszą nagrywać każdego itemka z osobna. Tych itemków jest masa, teraz po prostu wystarczy, że tam TTS-a się użyje i aktor, który użyczał głosu, powie to, nie? No ale Eurogamer z tego powodu, mimo tego, że gra się dziennikarzowi podobała, no to dał 2 na 5, czyli 4 na 10. I teraz uwaga, pojawia się recenzja Eurogamera, która ma 6 na 10. 3 na 5. Mimo tego, że gra również używa sztucznej inteligencji, co przed chwilą wam pokazałem. Więc jak to działa? Nie mam pojęcia. Tą logikę chyba będzie rozumiał tylko i wyłącznie Eurogamer. Tyle z tego Call of Duty, bo się nagadałem. Idziemy dalej. Valve ostatnio zapowiedziało swój nowy sprzęt. Nie dość, że pokazali kontroler, pokazali gogle VR jakieś, pokazali przede wszystkim Steam Machine'a, czyli małą konsolkę przenośnego peceta, jak to woli nazywać. I ogólnie wydaje się całkiem spoko. Zależy od tego, jaka będzie cena finalnie. No ale to nie jest dzisiaj najważniejsze. Najważniejsze jest to, że istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że na premierę tej konsoli w 2026 roku Valve będzie chciało stworzyć grę, albo wypuścić grę już, która mogłaby sprzedać ich nową technologię. I pierwsze, co się nasuwa na myśl, no to Half-Life 3. O nim mówi się od bardzo dawna, co jakiś czas pojawiają się wycieki, ludzie tam grzebią w plikach gry, znajdują jakieś pierdoły, no i w sumie nigdy nic z tego nie wychodzi. Ale możliwe, że to się zmieni. Mówiło o tym kilku insiderów. Gabe Follower twierdzi, że Valve celuje w ogłoszenie gry jeszcze w tym roku. Takie doniesienia potwierdza Mike Straub, czyli dziennikarz Insider Gaming, ale mówi, że to nie będzie ogłoszenie na The Game Awards. Do tego Tom Henderson mówi również, że duża gra Valve'u ma zadebiutować w marcu. Do tego dataminer Tyler McVicker również coś tam przebąkuje o tym, że gra zostanie ujawniona za około 2-3 tygodnie. Oczywiście są to tylko wycieki, nic oficjalnego. Valve wodzi ludzi za nos z tym Half-Life'em od bardzo dawna, ale może to się finalnie zmieni. Zobaczymy jeszcze w tym roku. Concord to jedna z największych porażek w historii Sony. To gra, która spowodowała, że cała strategia studia z gier usług chyba przeniosła się z powrotem na gry singleplayerowe. I może i bardzo dobrze, nie? Gra została anulowana po niespełna 2 tygodniach, no ale oczywiście znajdują się osoby, które chciałyby sobie w nią zagrać. To już jest teraz ten element kolekcjonerski, to już jest Złoty Graal. No i fani postanowili, że zrobią sobie moda, dzięki któremu będzie można w Concorda grać. Ziomkom znanym jako Red, Real i Gwok udało się postawić własne serwery. Ale mimo tego, że gra działa i można normalnie w nią pykać, to doświadczenie jest pełne bugów i na razie trzeba sporo nad tym popracować. Na YouTubie można było zobaczyć materiały z tego Concorda i rzeczywiście faktycznie działały, tylko że niestety pokazać wam ich nie mogę, bo materiał został zdjęty przez Sony. Twórcy tego projektu też tam zapraszali innych ludzi, żeby mogli sobie z nimi pograć, żeby sprawdzić, jak działa infrastruktura serwerowa, ale przestali to robić, bo jak sam napisał jeden z nich, zaproszenia do projektu zostały tymczasowo wstrzymane z powodów niepokojących działań prawnych, więc Sony chyba nie patrzy przychylnie na ten projekt. Epic Games kompletnie zdominował rynek za pomocą Unreal Engine 5. Jest sporo osób, które nie darzy go sympatią, bo nie można odmówić faktu, że ma on kilka niedoskonałości. Jednym z większych problemów, jakie niesie, chociaż nie do końca wiem, czy jest to wina samego silnika, czy deweloperów nad nim pracujących, jest to, że upraszcza wiele mechanik, wprowadza bardzo charakterystyczne oświetlenie, które na pierwszy rzut oka wygląda ładnie, ale kiedy widzimy je 30 razy w jednym roku w innych grach, no to można nim trochę żygać, nie? No i może Unreal Engine 6 będzie naprawiał te bolączki. Tim Sweeney, czyli szef Epic Gamesa, podczas wydarzenia Unreal Fest Japan powiedział, że w ciągu najbliższych 2,5 roku najlepsze elementy UE5 i ekosystemu Fortnite'a połączą się, czego efektem będą narodziny Unreal Engine 6. Możemy z tego wywnioskować, że Unreala 6 spodziewać się możemy za około 2,5 roku. Escape from Tarkov po 8 latach w końcu miało swoją oficjalną premierę. Gra weszła do wersji 1.0 i przez <laughs> 8 lat wybrali sobie chyba najgorszy możliwy moment na debiut. Wyobraźcie sobie, że mieli 2921 dni na to, żeby wypuścić Tarkowa na Steama i ogólnie w pełnej wersji, a wybrali sobie najgorszy możliwy moment. Wybrali sobie moment, w którym wychodziła ich największa konkurencja. Ostatni miesiąc jest kompletnie zdominowany przez Arc Raiders. I te ziomki myślały, że przebiją się przez to? Oj, ciężko, ciężko. Gra wyszła na Steamie, więc możemy sobie rzucić okiem na statystyki. Widzimy tutaj 47 tysięcy graczy w piku, <laughs> ale na przykład recenzje nie są zbytnio pozytywne, bo jedynie 30% mają, co daje wynik w większości negatywny. Nie zrozumcie mnie źle, Tarkov to u podstaw bardzo dobra gra. Sam zagrywałem się w nią miesiącami, ja to mam chyba z 400 godzin, całkiem sporo jak na mnie, ale ta gra ma swoje problemy. Nie dość, że nie jest rozwijana należycie dobrze, to do tego ma cały czas problemy z cheaterami, Problemy z optymalizacją, problemy z wyszukującym się 30 minut matchmakingiem, no i wychodzi na to, że wersja 1.0 nic za bardzo nie zmieniła. Ludzie przede wszystkim krytykują tutaj kiepskie serwery i beznadziejny system antycheatowski. Jak mogłeś nie przygotować gry, która była aktywnie rozwijana przez lata do wydania? Nawet stronę internetową poddaliście konserwacji, wy niekompetentne dranie. Twórcy z Battlestate Games pisali, że są świadomi problemów, ale to oczywiście nie zmienia faktu, że ludzie musieli czekać długimi godzinami, żeby w ogóle do gry się zalogować. To tyle na dzisiaj, subskrybujcie kanał, trzymajcie się i cześć!